Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj na przegląd nowości do sklepu Action, bo oprócz różnych ciekawych zapachów pojawiły się też bardzo piękne suszone kwiaty, które Was na pewno zaciekawią, bo mają po prostu przepiękne doniczki. Pokażę Wam też różne przydatne akcesoria do kuchni, pojawiły się też nowe kubeczki, nowe szklanki, przepiękne szkło. I myślę, że hitem będą pojemniki na rzeczy takie kuchenne do przechowywania, które Wam za chwilę pokażę, bo one naprawdę takich jeszcze nigdzie nie widziałam. Kolejną taką nowością jeszcze w Action, oprócz tych zapachów, które Wam przed chwilą pokazałam, są na przykład takie podstawki na nóżkach. Zobaczcie, wykonane są z drewna mango. Mi najbardziej jednak spodobała się właśnie ta brązowa. I te podstawki kupicie w Action za 27 zł. To, co właśnie wspominałam przed chwilką, czyli te przepiękne słoiczki do przechowywania ze szkła z ozdobną taką pokrywką. U góry zobaczcie, każdy posiada jakiegoś donata bądź jakieś po prostu ciasteczko. Takie słoiczki kupicie w Action za 3,50 i one naprawdę są hitowe. Tuż obok natomiast pojawiły się też nowe szklanki do herbaty. Zobaczcie, to jest ciekawe, że one są na takiej nóżce, bo rzadko się spotyka takie szklanki do herbaty, zazwyczaj są do kawy. 4,50. No i też różne szklane pojemniki, które posiadają różne kolory pokrywek, srebrną, złotą, bądź na przykład taką matową czarną. Cena takiego słoika to 9 zł. Tuż obok dostępne są bombonierki. Zobaczcie, jaki przepiękny czarny kolor. No po prostu tak ślicznie ona się na żywo prezentuje. One naprawdę szybko znikają z półek. U mnie została już ostatnia sztuka i kosztuje 9 zł. Tutaj jeszcze są, zobaczcie, takie ciekawe podstawki na cukierki. No takie miniaturowe, no naprawdę są słodkie i kosztują 4,50. To takie, wiecie, mini tacki ze szkła. Kolejną nowością w sklepie Action są na przykład kubki. Dostępne są w dwóch różnych wariantach kolorystycznych. Ich pojemność jest naprawdę całkiem spora, bo aż 350 ml i kosztują 9 zł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie pod filmem łapkę w górę, jeśli lubicie chodzić do sklepu Action oraz subskrypcję, żeby dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach. Tutaj dostępne są jeszcze takie filiżanki do zupy za 6,30, a tuż obok, jeżeli wolicie miski, to są dostępne ceramiczne miseczki, które kupicie za 6,50.
Na dziale wielkanocnym też pojawiło się kilka nowości. To są na przykład te dekoracyjne pisanki z uszami, które dostępne są w takim bardzo fajnym kolorze różowym, choć mi jednak najbardziej podoba się niebieski i żółty. Miałabym dylemat naprawdę, który z nich wybrać. Są po prostu przepiękne. Mogą też posłużyć jako taki świecznik na podgrzewacze bądź coś w tym stylu. Kupicie je za 9 zł. Poniżej natomiast są dostępne takie zajączki w takiej skorupce z jajka, która, zobaczcie, ma już takie mocno wiosenne i wielkanocne dekoracje, no bo jak Wielkanoc, to już wiosna. Dostępne są w różnych wariantach kolorystycznych skorupek. Kupicie w Action za niecałe 6 zł. Tuż obok jeszcze dostępne są też takie wielkanocne kule, które jak potrząśniecie, to zobaczcie, sypie się brokat, a w środku siedzą dwa zakochane w sobie króliczki. Taką kulę kupicie w Action za niecałe 8 zł. Jeśli lubicie takie dekoracje wykonywać samemu, to na przykład tutaj, zobaczcie, na dziale wielkanocnym dostępne są takie różne dekoracje, które możecie sobie pomalować według własnego uznania. Kupicie je za 9 zł i dostępne są dwa warianty. Odwracając się na chwilę na drugą stronę, już znajdziecie dział ogrodowy. I tutaj naprawdę jest dostępne wiele różnych nasion, czyli papryka, brokuły, tymianek, buraczki na przykład, bądź słodka papryka i taka torebeczka kosztuje złoty 70. Poniżej marcheweczki, zobaczcie, są dostępne pomidory i takie mini zestawy do uprawy roślin są za 4 zł. Różnego rodzaju nawozy, na przykład za 8 zł są tutaj, zobaczcie, do ziół i owoców i warzyw. Natomiast tutaj takie do kwiatów balkonowych za 9 zł. Na dziale z pojemniczkami w Action dostępne są jeszcze takie bardzo ładne kosze, które są, zobaczcie, dostępne w takim kolorze brązu, beżu z białym, wykonane z liści kukurydzy i bawełny za 23 zł. Ale jeszcze wracając na chwilkę na dział ogrodowy, to zobaczcie, tutaj są dostępne takie pojemniczki, w których macie 20 różnych kwiatów i to są po prostu nasionka do wysiewu. Tutaj ich cena to 8 zł.
Bądź takie kulki, zrób to sam. Takie kule z nasionami polnych kwiatów. Ja uwielbiam polne kwiaty, są tak piękne i takie naturalne, kosztują 3,50. A jeżeli coś sobie sadzicie i chcecie sobie to podpisać, to dostaniecie też takie małe tabliczki za niecałe złoty 20. Bardzo ciekawą też nowością w Action jest na przykład taki stół, który zobaczcie, blat ma drewniany, nóżki natomiast wykonane są z metalu. Tu Wam zaraz przybliżę jego wymiary. Ten stół kosztuje w Action 130 zł. Dostępne jest też takie bardzo ciekawe lustro i co ciekawe, bardzo mnie zainteresowało zastosowanie tego lustra, bo zobaczcie, tak jak na przykład tutaj na załączonym obrazku, to lustro jest takie do zawieszenia, możecie sobie je właśnie zawiesić na drzwiach i naprawdę ono wygląda dosyć ciekawie. Tak jak na początku wspominałam, muszę Wam pokazać te kwiaty. To są sztuczne kwiaty w takiej przepięknej, zobaczcie, doniczce. Doniczki na przykład są dostępne białe, bądź na przykład czarna, którą też Wam zaraz pokażę. I taki kwiat kupicie w Action za niecałe 30 zł. Natomiast na dziale dekoracyjnym pojawiły się też nowe zegary, które na pierwszy rzut oka wyglądają dość klasycznie, aczkolwiek bardzo ładne mają połączenie tej bieli ze złotymi wskazówkami. Kosztują 27 zł. Poniżej natomiast dostępne są jeszcze też takie bardziej klasyczne zegary, które mają dwa kolory ramek, na przykład taka ciemna brązowa, bądź zaraz Wam pokażę, dostępny jest też w jasnym brązie. Cena takiego zegarka to niecałe 27 zł. Z mojej strony to już wszystko, ja już będę się zbliżać do końca, także bardzo Wam dziękuję za przegląd. Zostawcie łapkę w górę, życzę Wam oczywiście miłej soboty, do zobaczenia, hej!